Witam bardzo serdecznie, z tej strony K M X sto dwanaście. Witam was w trzecim odcinku z gry Kirby Adventure. Słuchajcie, tutaj <clears throat> generalnie trochę jestem po zmontowaniu tego odcinka, tak naprawdę nagry-, nagrywam sobie tą głosówkę, by powiedzieć, o co chodzi, dlaczego przepraszam za O B S, może prze-, po prostu przepraszam, bo słuchajcie, okazało się, kiedy ja to zobaczyłem, że niestety, ale O B S zmienił mi ustawienia mikrofonu. Słuchajcie, zmienił mi tak ustawienia mikrofonu, że ja generalnie nie mogłem w świecie nic zrobić, czyli mm, zobaczyłem, że nie nagrało mi się kompletnie nic, nie nagrało mi się w zasadzie mój mikrofon, wszystko inne mi się nagrało, tylko nie mikrofon, co ja się oczywiście zdenerwowałem, bo naprawdę to było takie wkurzające, że takie coś mm, niestety miałem, bo jakby nie patrzeć, no dla mnie to było naprawdę takie trochę bolesne, bo ja tutaj coś tam gadam, coś tam mówię, a koniec końców wychodzi na to, że koniec końców wychodzi na to, że tak czy siak nic mi się nie nagrało, nie nagrał mi się kompletnie głos, bo O B S twierdzi, że zmieni mi ustawienie mikrofonu, więc no. No cóż, dlatego nagrywam tę głosówkę już po nagraniu tego odcinka, po zmontowaniu, bo stwierdziłem, dobra, to jeszcze to nagram na spokojnie, dogram siebie tak po prostu, żeby było. Słuchajcie, w tym odcinku wykonam sobie trzeci świat i na pewno teraz widzieliście, zrobiliśmy, czy znaleźliśmy pierwszy sekret, bo w tej grze są sekrety, które ja nie wiedziałem. One są dopiero od trzeciego świata. I żeby właśnie zrobić te tak naprawdę w zasadzie ten, e, cały świat, e, czy może inaczej, tak naprawdę są tutaj sekrety, które przynajmniej w tym trzecim świecie wiem, że są przynajmniej takie dwa. Właśnie wiem, że przynajmniej są takie właśnie dwa tutaj przynajmniej te sekrety. Tutaj niestety nie udało mi, tutaj trochę zepsułem, bo chciałem zdobyć sobie życie, no ale trudno. E, bo tutaj są właśnie sekrety, te przełączniki. To oczywiście odblokowują się jakieś takie, wiecie, jakieś tam dodatkowe aktywności, czyli wiecie, tam jakieś tam minigry, które nie trzeba je, znaczy zawsze je pokazuję, przynajmniej żeby je potem mieć zaliczone, żeby mieć to generalnie z głowy, bo czemu by nie. Tutaj byłaby walka z bossem, żeby sobie tak naprawdę trochę przyspieszyć rozgrywkę, żeby przez to przechodzić, ale powiem wam, że po prostu mi się nie chciało. No i tutaj miałem już jedno H P i no sytuacja nie była najlepsza, ale jakoś sobie poradziłem.
Ale właśnie wracając, bo jest, jest ich trochę tych sekretów. Na trzecim świecie, na tym łącznym są dwa sekrety. Jeden na trzy jeden i chyba na trzy sześć. Jeśli na ostatnim chyba jeszcze poziomie jest jeden sekret, albo nie, na trzy trzy, nie pamiętam teraz, ale są dwa sekrety na trzy, całym trzecim świecie. To jeszcze drugi będzie. No i jeszcze na czwartym, piątym, szóstym i na siódmym będą sekrety. Na szóstym będzie przy każdym poziomie sekret. Na czwartym świecie będą tylko trzy sekrety. Postaram się zrobić te sekrety, bo patrzyłem, ile mam, słuchajcie, procent, a procent wyszło mi, że mam jakieś trzydzieści jeden procent za ukończenie też tego trzeciego świata, ale to też, jeżeli chcę ukończyć grę na sto procent, nie wiem, zobaczę. No jak mi się uda, to ukończę tą grę na sto procent, chociaż ją jakoś nie chciałem na początku robić sto procent. Ale jeśli mam być szczery, to naprawdę jakoś dobrze mi się czasami gra, no ale no jednak dla mnie sterowanie no tutaj jest trochę ciężkie. Nie będę siebie okłamywał. No i tutaj oczywiście możecie zobaczyć, co ja tutaj generalnie robiłem. Chyba tutaj będzie jeszcze chyba jeden sekret, o ile się nie mylę, ale to już mówię, ten odcinek nagrywałem jakiś czas temu. Zawsze te odcinki nagrywam no, parę dni wcześniej, przed publikacją materiału. Oczywiście jeśli uda mi się tak nagrać, no to tak właśnie generalnie nagrywam. No ale dobra, to jeszcze nie tutaj. Tutaj z tym pushem A, czyli przynajmniej pod moim tym klawiaturą, no to u mnie przycisk A to jest Z, przycisk B X, wybierz prawy shift, czyli gdzie mogę chyba wyrzucać te swoje, te wiadomo, umiejętności. No start to jest Enter, zawsze mogę zmienić sobie ustawienia, aczkolwiek tutaj gra się, ja przynajmniej strzałkami gram, gdzie jest mi o wiele łatwiej. Jakby generalnie właśnie na to nie patrzeć. No i cóż, co, co w zasadzie mam do powiedzieć? Kurczę, bo trochę zgubiłem sobie wątek, no ale no. <clears throat> Także no, tak to wygląda, że ten odcinek mam nagrany i te przynajmniej te dwa sekrety zdobyte. Tu jeszcze chętnie pozbierałem sobie jeszcze, wiecie, chciałem jeszcze zdobyć kolejne życie, bo życie się zawsze przyda. Trzeba sobie powiedzieć szczerze, bo tutaj w tej grze szybko dosyć tracę życie, naprawdę. Przez to, że te kontrolki, przynajmniej dla mnie, one nie są proste. Ja to mówię tak szczerze, bo jednokrotnie już, kurczę, męczę się z tymi kontrolkami, bo mógłbym je zmienić. Tu jeszcze nie wiedziałem jak, jak mam robić ten poziom.
Potem trochę mniej więcej zrozumiałem, ale tego poziomu i tak nie mogłem już ukończyć. Bo tutaj do, dosłownie, tu ja mam, jak ja nagrywam O B S, mam lekkie opóźnienia, przez to nie mogę wyczuć. A, co ciekawe, mamy także sleep, czyli tą umiejętność, że no po prostu to nam ładuje zdrowie. Tutaj, przy, tutaj była chyba różdżka. Gdzie mamy tymczasową nieśmiertelność. Co jest nawet w sumie spoko, no ale oczywiście tylko do danego momentu. Żeby aż tak zbyt proste to nie byłoby. A tu niestety chciałem zdobyć mm, z powrotem umiejętność, ale już nie mogłem. No tu widzicie, że tutaj takie błędy robiłem, a tu jeszcze była walka z bossem. Tutaj po prostu właśnie walka z bossem, bo w tej grze to strasznie jest masa bossów. Bo ja tu właśnie generalnie zauważyłem, że jest tutaj strasznie masa. Tutaj też jeszcze musiałem trochę na wyczucie. No jak widzicie, no udało mi się, udało mi się tak naprawdę pokonać, jakby nie patrzeć, tego bossa, ale małe wyzwanie to było, jakby nie patrzeć, bo <laughs> ile ja miałem zdrowia, to sami widzicie, że to ja już byłem biedny ze zdrowiem, a oczywiście ja to chciałem, żeby on tutaj jak najbliżej przebiegł. No ale pokonałem go przy pomocy jeden H P. No i tutaj słuchajcie, na górze było, żeby odnowić sobie życie, no i mieć kolejne, ale nie miałem umiejętności, żeby móc to rozwalić, więc niestety musiałem to zostawić. Tam na górze już się nie dało. No ale najważniejsze, że poziom, jakby nie patrzeć, ukończony i teraz pozostał mi szósty etap, czyli gdzie wiedziałem, że mogę już na spokojnie zginąć, bo nic złego mi się generalnie nie wydarzy, jakby nie patrzeć, więc tutaj na spokojnie. Tutaj, słuchajcie, oczywiście zginąłem, bo byłem zaskoczony, że co tu się dzieje i tu powiem wam, że te bomby to, to naprawdę jakaś, jakiś naprawdę dramat, bo tutaj trzeba być naprawdę jakiś kawał od siebie, gdzie nie zawsze się to udaje. No ale cóż. Eee, I tak. Eee, zbliżamy się, czy z tego co widziałem jest siedem światów, jeszcze, gdzie będą też walki z bossami. Tu się obawiam, że no tu będę musiał naprawdę zbierać masę zdrowia, bo jak będzie potem walka z bossem z tym, no to będzie dopiero zabawa. No tutaj macie ten drugi sekret, co mówiłem, czyli tutaj trzy sześć. I to właśnie był ten ostatni bonus, który można było tutaj zdobyć. Też na pewno właśnie wiem też, że, że na pewno przy kolejnym świecie cztery sześć będę potrzebował właśnie tego ducha, żeby zrobić sobie, włączyć sobie światło. Bo sobie generalnie właśnie sprawdzałem.
Że to będzie właśnie generalnie bardzo potrzebne, żeby móc e, zrobić właśnie te wyzwanie. To mamy te, żeby łapać te jajka i no powiem wam, że tutaj jest masakrycznie. Tutaj już nawet teraz zrobiłem poza mm, odcinkiem, ale powiem wam, że tutaj takie ilość wymagania to była naprawdę tragedia. No a tutaj zrobiłem niestety błąd i przez to straciłem umiejętność. Tutaj w zasadzie ginąłem, no bo to nie było nic prostszego. Chyba za drugim czy za trzecim razem udało mi się to zaliczyć, ten poziom i już miałem z głowy, czyli bossowie pokonani, ale tutaj naprawdę był jeden wielki dramat, ale koniec końców udało się zaliczyć, więc ja się tam generalnie bardzo cieszę, więc cóż, tak to właśnie widzicie, jak to generalnie wygląda. Też jeszcze patrzę, ile mam czasu, bo tam mniej więcej pamiętam, ile ja, bo tutaj macie w ramach przyspieszenia, tu macie naprawdę przyspieszenie chyba tam razy dwa, bo jeśli miałbym zrobić razy szesnaście, wyszłoby minuta. Minutowy odcinek, co nie chciałem, stwierdziłem, dobra, zrobię tam do, do tych trzynastu minut, będziecie mieli ten odcinek trochę w ramach przyspieszonych, ale nic złego się nie wydarzy, bo macie trochę przyspieszony materiał, gdzie i tak możecie zobaczyć, co ja robiłem. Ale to nie była prosta walka, co to nie. Tutaj oczywiście cały czas próbowałem zdążyć, żeby mieć tą umiejętność, bo to nie było nic prostszego. Ale niestety śmierć to śmierć i musiałem niestety, no znowu dostałem jak powinien. Co ciekawe, są tutaj warp zone, gdzie mogę już z jednego do drugiego się teleportować, co dla mnie było w zasadzie bardzo spoko. Oczywiście ja musiałem brać jakąś umiejętność na start, bo inaczej byłoby zbyt ciężko, żeby to zrobić. I właśnie te warp zone są spoko, bo można je bardzo szybko to jednak, jakby nie patrzeć, zrobić. Tu oczywiście jeszcze, bo oczywiście jak ja patrzyłem na speedrunie, jak to zrobić, no ale wiadomo, że speedrun a to to co innego, że aż tak szybko nie pokonam tych bossów, co jest wręcz oczywiste. A tutaj niestety znowu straciłem umiejętność i znowu zginąłem. W zasadzie dobra, mówiłem chyba, że za trzecim razem, a tu jeszcze więcej, ale no. Tutaj naprawdę odcinek dosyć szybko mi szedł, potem zauważyłem, że no to będzie bardzo szybki, krótki odcinek i przynajmniej ja tak właśnie zauważyłem. A potem była ta walka generalnie z bossem i jakoś tak generalnie wychodziło.
No ale oczywiście koniec końców ostatecznie pokonałem ich, co nie było takie proste, proszę bardzo. I tutaj księżyc pokonany jeszcze pozostał i pozostało jeszcze, słuchajcie, słońce. Oni się jakoś nazywają, ci bossowie, każdy boss jakoś się nazywał, jakoś nie pamiętam, pewnie nie wiem, czy wpiszę wam, jak nazywali się bossowie, czy po prostu w ostatnim odcinku, czy nie pamiętam teraz, jak się nazywali ci generalnie bossowie, jeśli ja mam być szczery. A widzę, że już będzie trzeba pomału kończyć, to teraz już generalnie nie sprawdzę, bo tak nie sprawdzałem, no ale e, nie wiem, czy podam wam stronę, czy tego, nie pamiętam, e, czy wiem, że są bossowie, ale nie pamiętam, jak się nazywałem, prawdopodobnie później sprawdzę. E, także tak wygląda właśnie ta sytuacja. W następnym odcinku wykonamy sobie czwarty świat, gdzie wykonamy sobie, zdobędziemy, zrobimy sobie trzy sekrety, mam taką nadzieję. I będę chciał ukończyć tą grę na sto procent. Czy mi się to uda? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Na razie.